Anna Stryjewska. Fragment książki Dama w kapeluszu. Wydawnictwo Skarpa Warszawska. Wytworny, przyciemniony buduar, w którym się znaleźli, zdobiły wysokie okna z upiętymi misternie kotarami. Stylowe, wybite gobelinem kanapy, mniejsze i większe stoliczki, zastawione szkłem i popielnicami. Dym z cygar i papierosów unosił się pod sam sufit elegancką cienką stróżką. Przenikał między nutami unoszących się perfum i lekkim powiewem wiatru, wpadającym przez uchylone na oścież okno. Szmer biegł pomiędzy skupionymi w ciasnych grupkach gośćmi. Mieszał się z męskimi głosami, dźwiękami tłukącego się szkła, kobiecym chichotem i muzyką. Mężczyźni w smokingach, garniturach, z przygładzonymi brylantyną włosami zażarcie dyskutowali, a panie im się przysłuchiwały, wyciągając głowę na długich szyjach i paląc zmysłowo papierosy w szklanych dulawkach. Po plecach kobiet spływały zwoje pereł, futrzane boa, szale i chusty. Włosy pań były ufryzowane, ułożone tuż nad karkiem, dokładnie w ten sposób, aby odsłonić subtelną linię ramion, szyi i karku. Zmysłowo podkreślone oczy strzelały spojrzeniami, a całości dopełniały drapieżność w ruchach i salwy powściągliwego śmiechu przerywające na pozór gorączkowe, interesujące rozmowy. Pod ścianą stało pianino, przy którym siedział już ubrany w smoking mężczyzna i uderzał w klawiaturę bez zaangażowania. Etiuda Chopina rwała się chaotycznie spod jego rąk, kiedy raz za razem pochylał się nad rzędem klawiszy. Uderzał to jednym palcem, to drugim lub pociągał papierosa, którego przystawiała mu do ust jakaś ślicznotka. Ksawery i Apolonia dotarli tutaj zaledwie kilka minut wcześniej. Drzwi otworzyła im uśmiechnięta, ubrana w odświętny mundurek pokojówka, która wskazała miejsce w korytarzu na wierzchnie ubranie, a następnie zaprowadziła do gwarnego salonu. Przywitano ich szampanem i maleńkimi zakąskami w postaci kanapek z pastą z łososia. W tej samej chwili podeszli do nich gospodarze i przystąpili do wylewnego powitania. Ona, dostojna, wytwornie ubrana dama z krótkimi włosami ozdobionymi opaską z piórkiem, sznurem pereł sięgających pasa, zawiesiła wzrok na towarzyszącej Hrynieckiemu dziewczynie. On, opasły brunet z rzadkimi, zaczesanymi do tyłu włosami, w smokingu ze srebrnymi spinkami, w sztywnych mankietach i kołnierzyku, schylił się, by pocałować dłoń Apolonii. To moja zdolna pracownica, pospieszył z prezentacją Ksawery. Jej kapelusze zdobią głowy większości łodzianek, dodał z dumą.
Naprawdę? To pani? Gospodyni nie kryła podekscytowania. Wiele dobrego słyszałam o tych wspaniałych nakryciach głowy. Pan Ksawery odkrył nieoszlifowany diament. Nawet Mira Zakrzewska poczuła się zagrożona. Sama kiedyś słyszałam, jak mówiła podobne słowa. Zamilkła, skarcona spojrzeniem męża. A może się przesłyszałam? Zaszczebiotała, zmieniając ton. Czuję się zaszczycona państwa obecnością, dodała z wystudiowanym wdziękiem i kurtuazją. Zapraszamy do głównej części salonu. Zaraz odbędzie się tam skromny recital Miry Zalewskiej, wschodzącej gwiazdy estrady. A po niej nasz Mojżesz będzie recytował swoją poezję. Ostatnio znów wydał tomik, w którym wszyscy się zaczytują, a niedawno założył kabaret Ararat. A co ci szelma z tego Mojżesza? Skwitował rubasznie pan domu, tymczasem pani Szydłowska kontynuowała z zapałem. A na górze można obejrzeć wystawę obrazów Jankiela Adlera. Wszyscy fabrykanci i najbogatsi w mieście kupcy kolekcjonują jego dzieła. To wielki malarz. Zapewne. Hryniecki chrząknął. Słyszałem, że wspólnie z Markiem Szwarcem organizują wystawy nie tylko w Łodzi, ale także w Warszawie i Nowym Jorku. Tak, to wielcy artyści, których sława zatacza coraz większe kręgi. Tak samo jak Samuel Hirschenberg i jego brat Leon, a także ich kolega Maurycy Trębacz. Przyznała rację pani Szydłowska i ruchem ramienia wskazała wnętrze salonu. Mamy tutaj wielu znakomitych gości. Nie tylko malarzy, ale rzeźbiarzy, dziennikarzy, literatów i aktorów. To oni aktualnie nadają nurt w kulturze i sztuce. Chociażby nasz wspaniały Julian Tuwim. To nasze lokalne perełki. Zupełnie jak pani, pani Apolonio. Jestem pełna podziwu. Którą szkołę pani kończyła? Apolonia zamrugała, nie wiedząc, co powiedzieć. Poruszyła bezwiednie ustami, ale żadne słowo nie wypłynęło jej z gardła. Na szczęście w sukurs przyszedł jej nieoceniony towarzysz. Tę najważniejszą, szkołę przetrwania. Odparł z lekką ironią, obejmując ją opiekuńczo ramieniem, na co gospodyni tylko uśmiechnęła się z przekąsem. Ach, to rozumiem. Szkoła życia to najważniejsza ze szkół. Omiotła ich zagadkowym wzrokiem, a potem skinęła na męża. Bawcie się dobrze, moi kochani. Dziękujemy za zaproszenie. Rzucił jeszcze raz Ksawery, zanim się oddalili. Pola tymczasem zapytała. Kto to? Właściciele tej kamienicy. Ich rodzina dorobiła się majątku na handlu z Rosją towarami włókienniczymi, najczęściej bawełną. Przytaknęła i poszli dalej, ale Apolonia wciąż nie mogła się opanować. Jeszcze chwilę zostałaby zdemaskowana, gdyby nie Hryniecki. Myśląc o tym, popatrzyła na niego z wdzięcznością. Ten zaś odstawił kieliszek i sięgnął po kolejny. Ona ledwie upiła kilka łyków. Wmieszali się w grupkę żywo dyskutujących mężczyzn i zatrzymali obok, chcąc ich posłuchać. Czysta forma stanowi istotę dzieła. Dobiegł do jej uszu niski głos. To jedność składająca się z wielu elementów.
Czysta forma wyraża metafizyczny niepokój istnień poszczególnych, wtrącił ktoś inny, broniących się przed poczuciem osamotnienia. Właśnie poprzez tworzenie. Nic z tego nie rozumiała. Do tej pory jej myśli i działania skupiały się na walce o przetrwanie. Wszędzie widziała głód, choroby, które dziesiątkowały mieszkańców miasta, osierocone dzieci, a także grupy bandytów walczące między sobą na śmierć lub życie. Nikogo nie obchodziły wielkie słowa i fantazjowanie. Liczyło się tu i teraz. Liczył się kawałek chleba, dach nad głową i trochę wody do przemycia. Miejsce i ci ludzie tutaj zaprzeczali wszystkiemu. Całej tezie, którą budowała w sobie przez te dwa lata przebywania w mieście. Przepych, maniery, nadęcie, puste słowa, egzaltacja. Nie mogła i nie chciała wznieść się ponad to wszystko. Po jaką cholerę pan Ksawery ją tu przyprowadził? Czytał Czarek Papaj.